Jak wygląda poparcie dla partii politycznych w największych polskich miastach? Zaczynamy od miast, w których najwięcej się dzieje politycznie. Zaczynamy od Wrocławia. Tu trwa akcja referendalna, żeby odwołać Jacka Sutryka, polityka mocno związanego z koalicją rządzącą. W tym mieście, gdyby do tego referendum doszło, to plus dziewięć dla Konfederacji w stosunku do wyborów parlamentarnych. To jest zła wiadomość dla Jacka Sutryka. Tych wyborców Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji jest na tyle dużo, że to oni mogliby pójść na to referendum i to referendum Jacek Sutryk by przegrał. Drugim miastem, w którym może dojść do referendum, w którym zbierane są podpisy, to Zabrze. W tym mieście rządzi prezydentka z Koalicji Obywatelskiej i znowu poparcie dla Konfederacji w Zabrzu to szesnaście procent, prawie plus dziewięć punktów procentowych w stosunku do wyborów parlamentarnych. Znowu poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji to jest odpowiednia liczba wyborców, żeby na to referendum pójść i kandydata prezydenta z Koalicji Obywatelskiej odwołać. Kolejnymi miastami, gdzie do takiego referendum może dojść, są na przykład Gliwice. Tam rządzi też prezydentka z Koalicji Obywatelskiej. I znowu poparcie dla Konfederacji w Gliwicach dziewięć i pół punkta procentowego więcej niż w wyborach parlamentarnych, szesnaście procent plus dwadzieścia cztery dla Prawa i Sprawiedliwości. Znowu jest to odpowiednia grupa do tego, żeby na referendum pójść, tak żeby było ono ważne i żeby odwołać prezydenta. Kolejnym miastem, którym mogłoby dojść do referendum, jest Kraków. W Krakowie rządzi prezydent Miszalski, prezydent z Koalicji Obywatelskiej. Poparcie dla Konfederacji we Wrocławiu prawie dziesięć punktów procentowych wyższe niż jeszcze rok temu, siedemnaście i cztery. Ta różnica zresztą z Prawem i Sprawiedliwością nie jest już tak duża, dwadzieścia dwa do siedemnastu. Jeśli chodzi o partie prawicowe, Konfederacja w całym kraju rośnie, rośnie proporcjonalnie w zależności od miasta, rośnie więcej lub mniej, ale są bardzo znaczące zwyżki. I spójrzmy jeszcze na Warszawę. Tutaj oczywiście referendum nie ma, ale Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, startuje w tych wyborach prezydenckich. Poparcie dla Konfederacji trzynaście i sześć, prawie dwa razy tyle, co było w wyborach parlamentarnych, plus siedem punktów procentowych dla Konfederacji. Jeśli chodzi o Warszawę, tradycyjnie we wszystkich tych miastach traci Trzecia Droga, traci Lewica, traci też Prawo i Sprawiedliwość. Korzysta na tym Koalicja Obywatelska, ale przede wszystkim korzysta Konfederacja. W większości tych miast, największych miast w Polsce, zajmuje trzecie miejsce. Całość prognozy i prognoza dla wszystkich stu siedmiu miast prezydenckich znajdziecie na stanie polityki. Tam w raporcie przedstawiamy dokładne wyniki w każdym z tych miast.